Liryki z Zielonego Wawra. Monika Eliza Rokicka. Bursztyny. Uśmiechy bogów pospadały kaskadą z pięciolinii nieba. Zastygły w kamień w głębinach minionych światów. Cerbery mórz przynoszą w spienionych pyskach okruchy słońc. Układasz na dłoni bursztynowy szlak między sercem a myślą. Wędrujemy miękko na granicy niedomówień. Niewyświęceni dla siebie, milczący profani, wybieramy sakrum spojrzeń. Z potoczności chwil. Czytał Bogdan Dmowski.